Szanowni Państwo, grupa eventowa Hevent, kolejna realizacja Skandinavia Resort w Zatorze. Witam serdecznie. Za mną właśnie trwają próby zespołu. Przed południem była wyjątkowa integracja. 150 osób szalało na naszych stanowiskach. Były przygotowane takie stanowiska jak Escape Room, wioska bawarska, stanowiska team buildingowe oraz nagrywanie wyjątkowo śmiesznych filmów, w które trzeba było wpleść motyw reklamowy naszego klienta. W tych oto wyjątkowych okolicznościach hotelowej infrastruktury mamy przyjemność świętować razem z naszym klientem 21-lecie. No, taki nietypowy jubileusz, ale wszystko się przesunęło w czasie, wiadomo dlaczego. W każdym razie, szanowni Państwo, grupa eventowa Hevent, wyjątkowe realizacje, wyjątkowe miejsca i pomysły, a ja już zapraszam Państwa na transmisję tego, co będzie się działo wieczorem.